Istnieje ważny powód, dla którego latem powinieneś ustawić grzejniki na piątkę. Brzmi dziwnie, ale ma to sens. Może zaoszczędzić ci sporo nerwów i pieniędzy jesienią. Wiele osób latem, gdy kaloryfery są nieużywane, zostawia głowicę termostatyczną ustawioną na zero, myśląc, że to najlepsze rozwiązanie. Jednak to, co wydaje się prostą metodą, może prowadzić do problemów w sezonie grzewczym. Przez długie tygodnie bez ruchu zawór grzejnika może się zablokować. Osadza się w nim wówczas kamień i brud. Kiedy nadejdą pierwsze chłodne dni, grzejnik nie będzie grzał. Dlatego zamiast skręcać na zero, zrób to. Ustaw głowicę na piątkę, czyli maksymalne otwarcie zaworu. Grzejnik nie zacznie grzać. Latem system ciepłowniczy nie działa, więc zawór pozostanie w pozycji otwartej. To mały szczegół, o którym większość osób nie wie lub zapomina. Takie ustawienie grzejnika to gwarancja, że jesienią twój grzejnik zacznie grzać bez problemu. Dzięki tej metodzie oszczędzisz czas i pieniądze na naprawy. Bez stresu, bez wydatków i bez zimnych wieczorów pod kocem.